Witam, z tej strony Wyrocznia Dobra. Dzisiaj mam dla Was tarota, horoskop dla wag na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wagi są żywiołem powietrza. Karta, która je symbolizuje, to sprawiedliwość, także zaczynamy. Pierwszą kartę, jaką mamy, to dziesiątka mieczy. Karta dziesiątki mieczy w pozycji prostej oznacza płacz. Jest to posłaniec bólu, łez, wyrzutów sumienia i karta zapowiada bardzo złą sytuację. Oznacza żal, ból, samotność, jakąś separację, wrogość, także chorobę i wypadki. Samą radą arkanu jest to, że nie można poradzić sobie z przeciwnościami i trzeba poszukać ich przyczyny. Tak wygląda mniej więcej pierwsza karta z rozkładu na styczeń. Zobaczymy, co pokażą nam kolejne. Kolejną kartą jest trójka kielichów w odwróconej pozycji, która mówi nam o uldze, czyli będzie płacz, później będzie ulga. Jeśli chodzi o kartę trójki kielichów, mówi ona o, e, o uldze, małym opóźnieniu, jakichś odwołanych spotkaniach, zawieszonych projektach, nieprzewidywalnych okolicznościach i drobnych przykrościach spowodowanych przez dzieci. Karta sama w sobie radzi, by zwrócić uwagę na czasy, kiedy wszystko idzie zbyt dobrze. Kolejną kartą, jaką mamy, to karta Giermka Mieczy w pozycji prostej. Sama w sobie mówi o nadzorcy, czyli mamy, podsumowując, e, płacz, ulgę i nadzór. E, Giermek jest trochę takim posłańcem, e, młodym człowiekiem, często go oznacza, inteligentnym, ciekawym. Może dotyczyć to wojskowego nadzorcy, uczonego szpiega, odnosi się odnośnie spekulacji, obserwacji, oczekiwań, ostrożności, kalkulacji i nadchodzących wiadomości. Sama karta radzi, by uważać, jesteś obserwowany. Ciekawi mnie, jak to zaniesie się na wynik gry, który zaraz sprawdzimy. Mamy tutaj kartę wyniku gry czwórki kielichów, która sama w sobie mówi o nudzie. Z przyzwyczajenia rodzi się niepokój. Mówi o przyzwyczajeniach, nudzie, braku zmian, opóźnieniach, zagniechanych projektach, stabilnym życiu uczuciowym, harmonii w styczniu. Mówi, czas podjąć decyzję. Tak, takie przesłanie ma ta karta. Czyli patrząc ogólnie, jak wygląda was styczeń, wagi? Będzie płacz, po czym będzie ulga, nadzór, odnosi się, właśnie zastanawiam się, odnosi się do kontrolowania emocji, czy może u was odnosi się jednak do czegoś innego, do kontrolowania sytuacji chociażby. Później, jeśli pojawia się kontrola, pojawia się nuda. Takie cztery słowa. Będzie płacz, będzie ulga, będzie nadzór i kontrola tych emocji, tego, co będzie się z nami działo, po czym wkradnie się nuda.
Te cztery rzeczy, na które trzeba będzie bardzo uważać w styczniu wagi, dosyć nietypowe, wszystkie wyniki z małych arkanów, które mają, że tak powiem, swoje przesłanie. Tutaj naprawdę będziecie musieli uważać na takie działania, które mogą prowadzić i do kontroli, i do płaczu, no ale niekoniecznie płacz jest dobry, tak? Także wy tutaj możecie jak najbardziej płakać. Jeśli chodzi o tą ulgę, fajnie, że ona jest, z racji tego, że po prostu sobie później wszystko zejdzie i odpoczniecie, ale pojawia się kolejna sytuacja taka jak nadzór, ale myślę, żebyście nie, sta- nie starali się tego kontrolować, nie pilnujcie tego. Po czym pojawi się nuda. Z kontroli, z nadzoru, kiedy mamy coś monotonnego i ograniczonego, rodzi się nuda. Także słuchajcie, wasz styczeń będzie dosyć nietypowy. Starajcie się zwrócić uwagę na te cztery rzeczy i zobaczyć, jak one na was wpłyną. Także tutaj kilka słów właśnie ode mnie w tym kierunku. Z racji nietypowego ułożenia kart, nawet nie mamy jednej z wielkich arkanów, co mogłoby w jakiś sposób odwrócić tą sytuację. Więc jeśli te rzeczy będą się działy, przypomnijcie sobie o mnie i możecie odsłuchać ponownie. Nie kontrolujcie płaczu, niech to płynie z was. Myślę, że to jest na ten moment takie dostateczne przesłanie, by za dużo nie mieszać, tak? Bo tutaj każdy będzie miał też inaczej, inaczej będzie chciał pewne rzeczy realizować. Z mojej strony byłoby to wszystko, kochani. Zapraszam do polubienia, zasubskrybowania mojego kanału. Będzie więcej materiałów, oczywiście. Również zachęcam Was do odwiedzenia O L X-a i mojej oferty na O L X-ie. Szukajcie wyrocznia dobra. Takie słowo na dziś. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam dobrego dnia. Do usłyszenia.